Lubię zapach Zenita. Słuchajcie, śpieszmy się kochać dziwaczne aparaty, bo szybko odchodzą. Niektóre odchodzą nawet zanim się zaczną, tak jak te aparaty z poprzedniego odcinka, bo mam wrażenie, że aparat jągnęło to się pewnie nie przyjmie. A robiąc ten poprzedni odcinek, grzebiąc w internetach i szukając, powyszperałem sobie jeszcze innych kilka śmiesznych rzeczy, które się pojawiły mniej więcej w tym samym czasie i dzisiaj wam opowiem o jednej z nich. Kto pamięta stare logo Instagrama? Swojego czasu jeden facet wpadł na pomysł, żeby wziąć te logo i zrobić z niego aparat! W sensie zrobić aparat, który będzie wyglądał jak to logo, będzie wielkim, płaskim kwadratem i będzie robił polaroidy, bo ono wyglądało jak polaroid, więc polaroidy ma robić takie natychmiastowe zdjęcia w sensie, bo... W każdym razie facet na ten popieprzony pomysł zebrał całe mnóstwo pieniędzy na jakimś Kickstarterze czy innym wariactwie i zrobił to! I udało się! Nie dość, że zebrał potrzebne pieniądze, to fani fotografii natychmiastowej, fani Instagrama tak się tym wszystkim zajarali, że było ich bardzo dużo i wręcz sam Polaroid postanowił wziąć Socialmatica pod swoje skrzydła i wydawać ją go już nie jako jakiś produkt z piwnicy, tylko taki poważny aparat z polaroidowej firmy. O! Kiedy zacząłem sobie tak wspominać ten aparat i tak sobie o nim myśleć, to tak w sumie patrzę sobie, że to całkiem fajna zabawka jest. Bo to zabawka, no to nie jest poważne narzędzie i chyba nikt tego nie będzie tak traktował, ale bardzo sympatyczny gadżet. Warta rozważenia alternatywa dla Instaxów. Wygląda śmiesznie, no bo jest to żywcem wyciągnięte logo z Instagrama, którym <laughs> robimy sobie zdjęcia. Ma na pokładzie Androida, więc można sobie szybko zdjęcia na Instagrama wysyłać, a oprócz tego można sobie te zdjęcia prosto z tego wydrukować. Oprócz tego, że można to wydrukować, to to, co się wydrukuje, jest naklejką. A jeszcze oprócz tego można sobie kurkod tam wydrukować na tym zdjęciu, co się robi, i tym kurkodem potem się przenosi od razu do Instagrama waszego, więc takie jest bardzo instagramowe urządzenie i można sobie wymyślić jakieś ciekawe zastosowania do tego urządzenia, do robienia zdjęć jakimś ludziom, nie wiem, czy to znajomym, czy obcym, ale tutaj jakiś taki widzę potencjał właśnie do tworzenia jakichś takich zdjęć, dzięki którym można się pozbliżać do ludzi. No tylko, tylko ten, mówiłem, że zapomniany ten sprzęt, więc gdzie go kupić, co? No można, ale można, można go kupić. W Ameryce go można kupić na przykład, o! Jak taki jest komuś drogi, to można używany kupić, o! W Polsce też można było takie kupować, tylko kosztowały tysiąc pięćset złotych, panie, drogie rzeczy. Ale uwaga, ktoś, ktoś je sprzedaje jeszcze teraz bardzo tanio i to nowe. Panie szanowny, ale jeszcze to co najważniejsze, to papiery nadal można do tego kupić. Co prawda małe takie, dwa na trzy cala, więc nie będą takie duże jak ten na przykład.
Nie będą też takie chociażby jak ten. Raczej będą takie jak Instax Mini. No ale jak komuś nie przeszkadza, że jest takie mini, no to, to całkiem spoko. Szczególnie, że cena jest całkiem niezła. Te papiery do Socialmatica, jak się już je kupi, to one kosztują tak mniej więcej złoty osiemdziesiąt, tak jak patrzyłem, za sztukę. A Instaxy Mini kosztują tak ze trzy złote, czyli też chyba trochę potaniały w stosunku do tego, co było kiedyś. No, ale i tak jest taniej. I są to papiery w technologii Zink, robione, pff, fotografowane, robione przez firmę Zink. I to znaczy, że zero ink. I to, że tuszu nie ma i że Zink, przez to taka nazwa. A na te papiery Zink, nie wiem dokładnie, czy takie same, czy bardzo podobne, dwa na trzy cala, w każdym razie też i też naklejane. Jest jeszcze aparat od Kodaka, jakby ktoś wolał taki mniejszy. I ten aparat od Kodaka też można jeszcze kupić nowy w podobnej cenie, tam coś pomiędzy trzysta a czterysta złotych. Jedno i drugie to w sensie. I to cały czas jest jeszcze na rynku i można do tego kupić papiery. Co prawda jest tego mało, to może niedługo zniknąć, więc śpieszmy się kochać brzydkie aparaty, bo tak szybko odchodzą. Ha, cześć!
Cześć, tu Rafał Rutkowski. Subskrybuj fotografa.
O, subskrybuj fotografa? O Jezus, dobra. No to subskrybuj fotografa, czemu nie?
Skrub, subskrybujcie kanał kolegi. Tak naprawdę w ogóle nie znam tego kanału. Mam nadzieję, że to jest dobry content, <laughs> tak subskrybujcie.